Ale zagramy z Parką i z Prynckiem może jeszcze.
Nie będzie. Pryncek powiedział, że nie myśli dzisiaj.
A kiedykolwiek myśli?
Kiedy on
Nie.
Przepraszam, to był taki nieśmieszny żart z mojej strony.
Never has been. Ale trafne.
Widziałeś, co Katry napisał?
Tak.
True.
Ta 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 tam. Keritos i Hao ta ta ta. Keritos Hao Aragorn Vassal ta ta ta. Keritos Hao Aragorn Vassal Shiro ta ra ta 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 ta. Keritos Vassal Aragorn Shiro. Żaden z nich nie zabił.
Myślę, że możemy skipnąć, nieważne.
Keritos Vassal Aragorn Shiro.
Co?
No, to jest tylko lewy.
Ogólnie nie wiem, czy ten...
I zostaje nas 10 osób, więc to jest tak jakbyśmy grali po prostu od nowa, to nic nie zmienia.
Ten reaktor był świętym
Ja mam pytanie. Czy jest jakaś rola człowieka, który może wskoczyć do Wenta?
Ten reaktor był na temat tego.
Tak, inżynier.
Tak.
Inżynier.
Ja chciałem, już doleciałem do przycisku, że lewy wskoczył do Wenta, ale nie żyje.
No bo kurwa, patrzę, hentai za mną biegnie, mówię pierdolę!
Być inżynierem.
Nie żyje!
Mówię wypierdalam stąd, nie? A po chwili wyskakuje Wenta i mnie ktoś inny odjebał, kurwa. Dzięki, Patka.
Ja skipuję, bo to tylko lewy.
To Patka mnie odjebała.
To jest albo Patka, albo Furiat. No dobra.
Tak właściwie to Furiat.
Nothing of value was lost.
Ja sądzę, że to mogła być Patka, faktycznie.
Tak właściwie to Furiat na moich oczach, ale dobra.
Nie, sorry, sorry, pomyliłem się, to była Shiro.
To mogła być Patka.
Tak?
I wish it was me.
Tylko ja od weaponsów leciałem w górę.
Ja też bym bardzo chciała i jakby to była ja, to bym się przyznała.
To mogła być
Ja
Pamiętajcie, że Patka
Patka.
przyznała, to była ja, no.
chciała fanów.
Żałuję, że to nie byłam ja, no.
Czyli musiała być shifter.
Patka chciała mieć więcej fanów, faktycznie.
Zmieniony we mnie.
Tak jest.
Ja również żałuję, że to nie byłam ja. Ale spoko, jak w następnej rundzie zginie Shiro, to znaczy, że to byłam ja.
Aha, dobra.
Bo to są dwa moje główne cele w grze.
Tak, tak. Oho, ho.
Ktoś jeszcze ma jakieś cele w grze?
Furiat.
Ale nie ma Żydów w tej grze, więc nie ma chyba takich.
Bo ty uważasz, że Furiat jest Żydem?
Oni są tak, żebyś myślałem.
Furiat jest antysemitą.
Pamiętaj, nie ma Żydów, a mamy całe jezioro lawy.
<laughs>
Jest czym grzać.
Podoba mi się twój tok myślenia.
Ej, w sumie jak wchodzisz do specimena, też jest taki, wiesz, taka kabina, powiedzmy.
No, że można sobie ich zagazować.
No. Jest takie...
O, właśnie wasalem teraz jesteśmy. <laughs> O, siema.
Do gazu.
Kto włącza cały czas reaktor? Ja pierdolę. Haopatka Furiat. Skanuje się ktoś? Nie. I don't care. Może i tak nie. Haopatka Furiat i was.
No,
Okej, Shiro żyje, czyli to nie ja.
Patka.
Nawet
Patka. Tempo tych zabójstw.
Patka, czemu zabiłaś Hao?
Ja nikogo, przecież ja teraz byłam z Shiro na tym, na prawym reaktorze.
Znaczy,
Dobra, gdzie są wszyscy? Furiat?
Jestem na lewym reaktorze z Disem.
Querito?
Ja ze specimena wychodzę.
Hao, Ej.
Z której strony?
I od admina.
Shiro?
No ja jestem z Patką na prawym reaktorze. Ej, Hao biegnie bieg z tobą, Furiat?
Ja jestem W laboratorium.
Proszę?
Hao nie biegł z tobą?
Widziałem cię, Wasal.
Ej, chciałabym w ogóle przypomnieć...
Tak, Został z tyłu się zatrzymał.
Przypomnieć bym chciała, że ktoś w poprzedniej grze powiedział, że Furiat zabił na moich oczach.
No ja właśnie wychodzę z specimena od góry i minąłem dosłownie teraz Querito i Aragorna.
To jest hentai.
Kto powiedział, że Furiat mi zabił na moich oczach?
To jest hentai. Ogólnie ciało jest w specimenie i właśnie tam miałem hentaja, chciałem wyczaić, czy jest sześć.
Ale Caritas też mówił, że wychodził stamtąd.
Ale hentai był dokładnie...
Ej, ej, ej!
Nie, ja nie...
Dobra, ej, cicho, teraz ja mam mikrofon, więc zamknąć japy. Hentai dokładnie był Centralnie przy ciele, kurwa.
Nie!
Nawet nie widziałem ciała, po prostu mi się wyświetliło, że jest ten słuchawka i właśnie hentai przychodził koło mnie.
No ja właśnie Querito i Aragorna minąłem. To może widziałem albo...
To nie widziałeś ciała po drodze?
Querito. No nie, oni żyli we dwójkę.
Furiat, ty. Furiat, biegłeś z Hao przecież.
A ktoś powiedział, że w poprzedniej rundzie, że Furiat zabił na moich oczach. Kto to był?
Po raz kolejny powtórzę, że ja to mówiłem.
No.
Ja zagłosowałem na
Furiata w takim razie teraz, że skoro on biegał z Hao, Hao nie żyje i dodatkowo był widziany
Ma ktoś skana?
Na gorącym uczynku.
Nie.
Nie, nikt.
Po prostu wybiegałem z tego, z medyka, z Shiro, Hao. Shiro poleciała na górę, Hao poleciał w stronę statku i tam został.
I Shiro na pewno została ze mną na górze, bo byłyśmy cały czas na tym reaktorze.
Tak.
No i chciałabym napomknąć, że owszem, lewy zginął w pierwszej...
no chyba, Jedna się wróciła i się kryjecie.
Tak.
Chyba, że taki.
Wiecie co? Odwiedźcie nas obie, tak.
Tak, tak, to byłyśmy my we dwie, no.
Ale kusi teraz, żeby odjebać cię.
Tak.
Odjebałyśmy lewego w pierwszej rundzie i ogólnie strasznie się pokłóciłyśmy o to, że jedna drugiej zabrała killa na lewym, bo to jest, wiesz,
Solidarność
przyznały się.
Dodatkowy punkt.
Będzie remember, no simp.
I
I dlatego ja bym Shiro teraz wyjebała, bo ona mi zabrała killa na lewym.
Ciebie wyjebiemy.
Dobra, to jest Furiat.
Nie.
To jest tak Furiat. Przepraszam, Patka, że na ciebie zagłosowałem.
Shiro powinna wylecieć za odjebanie mi lewego.
No, pamiętajcie tylko, że gra się przeciągnie w chuj.
Patka, nie kłam, to ty zanurzałaś nóż pierwsza.
Nie poczekaj.
Oho!
Ja bym posłuchał do końca, to by Furiat już wyleciał.
głosów na mnie, Patka, widzisz? Widzisz, jaka jesteś wiarygodna?
Chciała mieć fanów, to ma fanów, tak?
No.
Boże, zakładam tego OnlyFansa, naprawdę.
A ja nie mam.
To będzie dochodowy biznes z tego, co widzę.
No jak?
No oczywiście.
A tam co się robi? Trzeba zdjęcia wrzucać, tak? Dla takich simpów?
Nie stópek.
Nie, nie.
Tak dla Wasala, tak?
Nie, stópki to jest hardcore.
Ale to muszą być nagie zdjęcia, czy niekoniecznie?
Niekoniecznie.
Twoje tak.
Ale za nagie więcej płacą, tak?
Mogą być softy.
Twoje tak.
Ja pierdolę, nie.
Niekoniecznie.
Nic nie. Ty podobno masz kobietę, kurde.
Dziewczynkę.
No.
Co, lewy chciałbyś ją zastąpić?
Mógłbyś sobie darować takie komentarze.
Patka, ale tobie... Wiesz, że nie mogę.
No nie, Kerry to uwierz mi, jakby ona tu była przy nas, to byś tak nie gadał, nie?
Oj tak, to by był taki pewnie.
No, więc teraz Nie chojracz, bo kto jak to Seven nagrywa, na YouTube'a wrzuci.
Zapomniał, że dowody są nagrywane.
La, la, la,
I to nie podskakuj teraz, byczku, bo cię kurwa sprzedamy.
A Keritos nagle takie, o kurwa, zakłócenia mam, zakłócenia, halo.
Kurwa, do tunelu wjeżdżam, halo, halo.
User disconnected from your channel.
Mam też beczkę z zakoli nagraną.
O kurwa.
O kurwa.
Dobra, hentai został.
Dobra, odjebmy teraz tego furiata.
A co ty, Kerito, za tego hentajca tak ciśnie?
Mogę, no dobra, furiat.
Furiat i hentai, okej, dla mnie jest już w miarę obvious.
Pytam się.
Najpierw leci furiat, co?
Ja wiem, że ty lubisz pornografie hentaje.
Czyli Patka, dobra.
Się. O no.
Wyjaśniło się wszystko.
Oczywiście, szczególnie dlatego, że miałam być ja i Shiro, która nie żyje.
Odjebała mnie.
No to ja, tak, to ja zabiłam. Dlaczego wy mnie nie wyrzuciliście? Przecież to ja zabiłam Shiro.
No bo simpy są.
Dwa taski jeszcze tej, to moje. Jakby się pośpieszyli, to no raczej na taski będzie winek. Jeżeli ktoś ma takie same proste jak ja, to raczej to jest pyk i brakuje jeszcze czterech tasków oprócz mojego. A ja zrobię dwa, więc może ktoś się wyrobi z zrobieniem. Kurwa.
To co, to teraz Patka.
No, trzy taski oprócz mojego.
Tak.
Sama się tu prosi.
Bo ma krew niewinnego na rękach.
Że twoją w sensie, tak?
Tak?
Nie, że Shiro i lewego.
Kurwa, codziennie się z księdzem witam. Jak ja mogę być zły?
Dobra, dawaj, Keritos.
Argument do potwierdzenia.
Tak się dokończy, jak się pucuje berło.
Dzień dobry, zawsze mówię na klatce.
Dobry chłopak.
Ty, ktoś na ciebie zagłosował, ja dałem sam na siebie.
To dobry chłopak był.
To niedzielę do kościoła chodzi.
Ej, to wiesz, że jakbyś nie dał sam na siebie, to na mnie to jeszcze byśmy mogli to wyciągnąć
No, no.
No ale cóż. Tam jeszcze Sevena zabiłem.
Furiat, powiedz mi, czy za dzieciaka zlizywałeś księdzu śmietanę z pana?
U mnie takich akcji nie było. Za dzieciaka przerzucaliśmy nazistów do Argentyny.
Furiat, to już nie pamiętasz?
To były czasy.